Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery Patrickiem Vieirą. Ponownie zaczęliśmy tutaj całkiem nie najgorzej sezon, po trzech kolejkach 6 punktów udało nam się zgromadzić na naszym koncie i jesteśmy w całkiem dobrej sytuacji ponownie tutaj w walce o czołowe miejsca. Udało się fajnie wzmocnić w letnim okienku. No i nasza ekipa wygląda naprawdę, naprawdę solidnie. Teraz gramy z Lorient, jest to drużyna troszeczkę tutaj słabsza poziomem od nas, także myślę, że możemy tutaj spokojnie wystawić paru graczy rezerwowych na to spotkanie. Taki skład na Lorient, no jest sporo tutaj zawodników rezerwowych, załapał się nawet jeden tutaj z naszych zawodników ze szkółki juniorów, który aktualnie no przebywa u nas w klubie, bo niestety nie trafił nigdzie na wypożyczenie. Ale skoro jest tutaj, no to damy mu szansę zagrać w takim meczu, bo z kim, jak nie z Lorient, no mógłby tutaj sobie zbierać te minuty. Myślę, że i tak powinniśmy tutaj to spotkanie wygrać. I kończy się tylko i wyłącznie remisem po straconej bramce w końcówce. Ablin zepsuł też karnego, także kurczę, no kiepsko, kiepsko, bo to było spotkanie, które mogliśmy tutaj spokojnie wygrać, a głupio gubimy punkty. Kolejne spotkanie gramy przeciwko Nicei i przed tym meczem dostajemy wiadomość odnośnie Calafioriego, który tutaj no nie spisuje się najlepiej w Brentford. No i no władze Brentfordu nie są zadowolone z poczynań Włocha. Zapłacili nam całkiem sporo pieniędzy, my się za tą kasę ich tutaj ładnie wzmocniliśmy, także no ja nie żałuję tej decyzji, że ostatecznie on miał klauzulę w kontrakcie i że Brentford zdecydowało się ją wpłacić. My na tym wyszliśmy na plus, no sporo kasy tutaj zaoszczędziliśmy. No i teraz tak, damy tutaj Diaza do wyjściowego składu, cała reszta to będzie tutaj podstawowa jedenastka, szybka symulacja spotkania z Niceą i 2-2. Znów tutaj bramkowy remis, końcówkę meczu graliśmy w przewadze po czerwonej kartce Disasiego, ale no znów strasznie szybko straciliśmy bramkę, bo przeciwko Lorient też jakoś w pierwszych 10 minutach już straciliśmy, teraz Cristante już w 5. minucie strzelił. No jak na razie ta nasza obrona nie spisuje się tak dobrze jak chociażby w poprzednim sezonie. A teraz już przed nami Liga Konferencji. Mamy wylosowane grupy. Naszym pierwszym rywalem będzie tutaj ekipa Young Boys. Zaraz sobie zobaczymy naszych pozostałych rywali grupowych. Kogo my tutaj mamy? Young Boys, Raków i Djurgårdens. No powinniśmy z tej grupy spokojnie wyjść na pierwszym miejscu. Jakikolwiek inny rezultat, no to będzie tutaj nieporozumienie. Zobaczmy naszych innych potencjalnych rywali tutaj w dalszych etapach turnieju. Royal Antwerp, Ferencvaros, Lazio, Tutaj Twente, Aston Villa, to może być ciekawy mecz z Aston Villą, Śląsk Wrocław w ogóle jest w fazie grupowej. Tutaj Gent, Trabzonspor, o, jest moja rumuńska drużyna, którą sobie grałem karierkę poza odcinkiem, Farul Constanta, tam właśnie wyhaczyłem tego Grameniego, on jest cudowny, uwielbiam go. Tutaj mamy Celtę Vigo. No takim zdecydowanym faworytem poza naszą drużyną do zajścia gdzieś dalej, no to jest Aston Villa, no i myślę, że Lazio. To takie trzy na papierze najmocniejsze ekipy tej naszej Ligi Konferencji. Zobaczmy Ligę Europy, kogo tutaj mamy. Fiorentina, Newcastle, mamy Lech Poznań, Totki, United Ajax. Tutaj mamy Napoli, Marsylia Stuttgart, Lens Sociedad, ok. I Liga Mistrzów. Tutaj już jesteśmy też po pierwszych meczach i mamy PSV, Arsenal, Juve, Bayern, Roma, ok, Chelsea, Barcelona, tutaj mamy Real, Liverpool. Ciekawe spotkanie. Tu mamy fajną grupę Milan, Leverkusen, Sporting, City, Salzburg, Inter, Borussia, PSG, Atletico, Wolfsburg, Monaco. No dobra, okej. No to grupa nasza tutaj, jak już mówiłem, spokojnie do wyjścia. Na tą Ligę Konferencji będziemy grać przynajmniej w fazie grupowej, raczej takimi piłkarzami, którzy nie mają za bardzo minut, no bo zaraz też czeka nas ważny mecz ligowy z Marsylią. Tu widzimy na przykład Angelo jest podmęczony, także trzeba dać szansę tutaj rezerwowym. No i takim składem wychodzimy na spotkanie z Young Boys, w pełni tutaj rezerwowa ekipa. Myślę, że mimo to powinniśmy tutaj spisać się całkiem nieźle, gramy na swoim stadionie. No minuty tutaj dostają piłkarze, którzy raczej nie są naszymi pierwszymi wyborami na ten moment. Mam nadzieję, że tutaj ładnie się pokażą i może udowodnią nam, że w starciach ligowych też powinni dostawać trochę więcej czasu, a my przegrywamy 1-3. Jedyną bramkę strzela Weisbeck, którego w zasadzie wrzuciłem do tego składu w ostatniej chwili, bo chciałem tam najpierw dać Diaza, ale stwierdziłem, że dam Weisbecka, bo Diaz ma szansę jeszcze w innych meczach załapać się do pierwszego składu czy na ławkę, a Weisbeck raczej tych okazji nie będzie miał aż tyle. Kolejnym naszym rywalem ligowym jest tutaj Marsylia, o czym wspomniałem chwilę temu. No i mam nadzieję, że gracze pierwszego składu są tutaj wypoczęci, bo specjalnie dałem ich tutaj na ławkę, żeby mieli tutaj czas odpocząć. No i tak, są wypoczęci. Kilku tutaj zawodników rezerwowych jest podmęczonych, także ich sobie tutaj zamienimy. No i takim składem będziemy grać z Marsylią. Pierwszy skład cały wypoczęty, także niech grają. Na ławce dwie zmiany ze względu na zmęczenie piłkarzy po meczu przeciwko Young Boys. Marsylia całkiem nieźle zaczęła sezon, bo tam widziałem, że mieli chyba drugie miejsce w tabeli. My jesteśmy jakoś na siódmym, ósmym, także mamy szansę teraz trochę tutaj podgonić czołówkę. Jonathan David rozpoczyna akcję Marsylii, zagrywa do Rovelli, do środka. Dobrze Ru, znakomita interwencja naszego tutaj defensora.
Kamara, skraca go Graf. No nie! Ja pierdolę! Ale głupio stracona bramka. Kamara strzela, mamy 1-0. Ale strasznie nam się wylewa obrona w tym meczu. To już jest, kurde, druga czy trzecia akcja, gdzie gracze Marsylii sobie tak po prostu, kurde, wbiegają bez żadnego problemu pod nasze pole karne. Kuipers tutaj próbował coś ratować, ale no nie dał rady niestety. Shredder, przy nim jest De Kuiper, ale cały czas Shredder dośrodkowuje na pole karne. Wybijają to Marsylczycy, ale jeszcze mamy futbolówkę. McKennie decyduje się na strzał z dystansu. Shredder, dośrodkowanie na pole karne, jest Kuipers. Uderza celnie, ale tutaj golkiper Marsylii górą. Będziemy mieli jeszcze jeden corner. Znów tutaj Shredder, dośrodkowanie na pole karne, tym razem na Oberta. Znów dochodzimy do sytuacji strzeleckiej, ale znów tutaj bramkarz Marsylii górą. Ru ładnie zagrał do Oberta, Obert wchodzi w pole karne, Obert uderza, lewa noga, ale no niestety obok bramki tutaj uderza nasz napastnik. Malasia rozpędza się, zagrywa jednak do Shreddera, Shredder tutaj przez środek do Neto, Neto próbuje strzału z dystansu, jednak prosto w Chevaliera to uderzenie. No pierwsza połowa była średnia w naszym wykonaniu, szczególnie fatalne było te pierwsze 10-15 minut, gdzie też straciliśmy bramkę. Po tej straconej przez nas bramce Marsylia trochę przygasła, skupili się bardziej na tym, żeby utrzymać jednobramkowe prowadzenie. Chyba sobie ze mnie żartujesz. Co za dziwka jebana, co ty gwiżdżesz, szmato, ale bym ci kopa zakurwił. No jebana blondynka, ja pierdolę, nie. Dlatego baby nie powinny sędziować. No to jest niesamowite, nie? I oni z tego jeszcze może bramkę nam kurwa strzelą. Ja pierdolę. No, gra w broni na szczęście, ale kurwa, co to jest, no? Nie wytrzymam, naprawdę, no kurwa, za takie rzeczy dawać żółty wolny, no to jest naprawdę gruba przesada. Obert dobiegnie do tej piłki. Ładnie go znalazł tam Angelo. No i teraz mamy szansę na przeprowadzenie ataku. Obert! Uderzenie! Chevalier broni. Jeszcze zdążył do tej piłki Shredder, który momentalnie do niej wystartował. Shredder. Shredder szuka sobie miejsca, zagrywa do Ru. Ten uderza. Znów tutaj Chevalier broni, ale nie łapie tej piłki. Jednak no tym razem już nie zdążyliśmy do niej dopaść i oddać jeszcze jednego strzału.
Ru, ależ znalazł tutaj Oberta, tylko czy Obert utrzyma piłkę w boisku? Utrzymał. Obert. Cały czas Obert. Szuka sobie miejsca na strzał. Znalazł je! I jest remis. Mamy wyrównanie, no naciskaliśmy na bramkę Marsylii cały czas. W końcu udało nam się tutaj przełamać ten ich mur. I na ostatnie 20 minut robimy zmiany. No, wymieniamy praktycznie całą prawą stronę. Prawa obrona, prawe skrzydło, prawy środkowy pomocnik, prawy środkowy obrońca, no i do tego też napastnik. 5 zmian od razu na te 20 ostatnich minut i jeszcze chcemy iść tutaj po 3 punkty w tym spotkaniu. Schroeder. Schroeder, przekładaneczka, mija Orbana, wchodzi w pole karne, Schroeder do Tebiliego, Tebili, pusta bramka przed nim. No i on znowu to zrobił, wchodzi z ławki, strzela bramkę. No Tebili tutaj znakomite wejście na boisko po raz kolejny w poprzednim sezonie. No on z tego słynął, że wchodził, strzelał bramkę i później skończył z oceną sezonową tam 7,5 chyba średnią. I teraz wszystko zmierza, żeby ta sytuacja się powtórzyła, bo to jest chyba pierwszy mecz Tebiliego w tym sezonie, pierwszy albo drugi, na pewno nie grał jakoś dużo więcej. No i już ma bramkę na swoim koncie po 5 minutach na boiskach tutaj Ligę. Rongier naciskany, nie wiedział co zrobić, no i mamy stratę, więc teraz spróbujmy jakoś mądrze utrzymać się przy piłce. Ru, Diaz, no próba jakiegoś takiego podania za obrońców, ale zdecydowanie za lekko. Tebili znowu tutaj odbiera piłkę. Znakomicie walczy tutaj nasz napastnik również w odbiorze. Kajki poradził sobie z Madsenem, dośrodkowuje, ale wychodzi Chevalier, łapie piłkę. I ostatnie 2 minuty tego meczu, ostatnia tutaj szansa na jakiś atak Marsylii. Próbują tutaj zaatakować. Kamara. Blisko niego Marcelin. Kamara. Cały czas przy piłce. Dobrze, nie dał się tutaj nasz środkowy obrońca. No i oczywiście jak chce wybić, no to nie wybije mi tej piłki, potknie się o własne nogi i jeszcze z tego Marsylia ma szansę. No niesamowite, niesamowite, kurwa, pięknie, brawo! Super, kurwa, jesteście. Co za skurwiała gra. Ja pierdolę. No tracimy bramkę totalnie z pizdy, oczywiście w doliczonym czasie. Ja chcę zobaczyć powtórkę tego. Marcelin, no. Klik, zobaczcie, zobaczcie, tu idzie ruch, jakby miał już wykopywać i on nagle cofa nogę.
I co tu kurwa się dzieje? No nie, no przecież to jest kurwa skandal. Tu już ma iść wybicie, on to nagle anuluje. Rabiot się wpierdala, Marcelin wykurwia się o własne nogi, no przecież to jest kurwa niesamowite. Nawet jeśli on tego nie wybił, no to tutaj gdzieś kurwa chyba powinien być faul, nie? No zaczepił go nogą na bank. Po wspaniałej, cudownej akcji tracimy bramkę na 2-2, kolejny remis z rzędu, chyba trzecie 2-2 w lidze, pod rząd mi się wydaje. No coś kurwa niesamowitego, nie? Ja pierdolę, co za kurwa bramka z cipy. I dokładnie tak jak myślałem, 3 pod rząd remisy 2-2, do tego ta porażka w lidze konferencji, no. Ten odcinek nadal bez zwycięstwa. Może ze Strasburgiem uda się nam tutaj w końcu coś wygrać. Spadliśmy już na 9. miejsce w lidze, także czołówka nam tutaj odjeżdża. Przydałoby się tutaj troszeczkę podgonić. No, wszyscy z wyjściowego składu niby są wypoczęci, ale ja wprowadzę tutaj jedną zmianę. Niech to będzie Grameni w wyjściowym. Na pewno Marcelin, ty idziesz na głęboką, głęboką rezerwę. Za to, co się odjebało w poprzednim meczu, to ty tutaj na pewno nie zagrasz. No i symulujemy z Strasburgiem. I w końcu jest wygrana. No, nareszcie. 3-1. Neto, Angelo i Shredder. Wygrywamy. No i zaraz mamy spotkanie w Lidze Konferencji i tam też przydałoby się tutaj wygrać. No bo zaczęliśmy bardzo kiepsko te rozgrywki. Takim składem wychodzimy na spotkanie przeciwko Djurgårdens. No i tu musi być wygrana. Nie chce mi się wierzyć, że my w tym spotkaniu zgubimy punkty. No i wygrywamy 3-1. Jest dublet Dawida Szwiliego. Do tego jedną bramkę dołożył tutaj Moraes. Także no w końcu mamy tutaj jakieś lepsze wyniki. Dwie wygrane z rzędu. I z kim tutaj gramy kolejny mecz? Będzie spotkanie z Lille. Mamy wiadomość od Grameniego, który chciałby znaleźć się w wyjściowym składzie na ten mecz. No i zobaczmy, jak tutaj przede wszystkim będzie wyglądać kondycja naszych piłkarzy. No są w miarę wypoczęci, tylko tutaj znów Kajki i Ablin będą musieli odpocząć, także wrzucimy sobie Tebiliego oraz Delimę w ich miejsce. No i co, no, podstawowy skład wypoczęty, więc podstawowy skład gra, szybka symulacja. No i jest 2-0. Obert z dubletem, także Obert ma całkiem sporo tych bramek. Myślę, że on znowu ponownie jest gdzieś tam w czołówce strzelców, jakieś piąte miejsce może mieć, bo pewnie znów Mbappe jakoś tam no, mu odskoczył i pewnie ktoś inny też się znajdzie. Obert trzeci, Mbappe nie ma w top 5, także no są szanse na to, żeby o tego króla strzelców powalczyć. Mamy tutaj jakieś wiadomości, zobaczmy. Dwie wiadomości, pierwsza od Ekomiego, który chce odejść, i druga od Grameniego, który cieszy się, że zagrał. Ekomi, no ty jesteś tutaj naszym drugim, trzecim wyborem, bo masz podobny poziom do Firpo, no i wy będziecie grać w pucharach albo tych ligowych, albo w europejskich. Jak na razie Ekomi jeden mecz i to taki dosyć słaby, Firpo dwa mecze. Malacia jest tutaj zdecydowanym pierwszym wyborem i to raczej nie powinno nikogo absolutnie dziwić. Także no, wolałbym jak już sprzedać Firpo, bo Firpo jest starszy, Ekomi jeszcze ma sporo lat gry przed sobą, więc jak już miałbym kogoś z dwójki Firpo Ekomi sprzedać, to wolałbym raczej Firpo, no ale jeśli jakieś fajne propozycje za Ekomiego się pojawią, no to rozważymy to. Kolejny mecz będziemy grali z Toulousą, tutaj już właśnie pierwsza oferta od Toulouse się pojawia, także zobaczmy sobie na tą propozycję od nich. 4600, no jak zapłacicie mi za niego tak z 5,5 powiedzmy, no to jestem w stanie go sprzedać. No i co no? Tym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Ekomi najprawdopodobniej w zimowym okienku odejdzie, a ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!